Dzień dobry. Tak jak się odgrażałem, teraz wskaźniki próchnicy. Podumałem nad tematem, jak to ugryźć, żeby było dobrze. Niestety, jak kazałem mojemu mózgowi wymyślić kreatywny, lekki i fajny sposób przedstawienia sumowania i dzielenia, to mój mózg wziął urlop na żądanie i w sumie to nie wiem, gdzie on teraz jest. Zatem będzie prosto i na temat, bez żadnych fajerwerków. Z racji, że próchnica to dość powszechnie występująca choroba, znana ludzkości od mileniów, to i sposobów badania i monitorowania jej jest dużo. Także zapaszcie jakąś melisę, usiądźcie i postarajcie się nie oszaleć, a ja rozpocznę psucie wam dnia. Zajmiemy się frekwencją próchnicy, intensywnością próchnicy w wersji zębowej i powierzchniowej, nie mylić z puwem, przyrostem próchnicy, no i naszym ukochanym puwem dużym i małym w wersjach PUW-Z i PUW-P. Zatem sporo. I tylko dodam, że przy wskaźnikach powierzchniowych będę używał dla przykładów okrojonego diagramu, bo nie chce mi się za każdym razem rysować wszystkich tych zębów i powierzchni. Ok? Myślę też, że największym problemem tych wskaźników w zrozumieniu ich jest ich podobieństwo do siebie nawzajem. Częstotliwość próchnicy, intensywność próchnicy, frekwencja próchnicy, puwy wszystkie i tak dalej. W dodatku wzory też podobne. Zatem poukładajmy to sobie w jakąś logiczną całość. Najpierw frekwencja próchnicy. Łatwo i szybko. Wskaźnik pozwala nam określić, ile procent pacjentów ma próchnicę spośród wszystkich przebadanych pacjentów. Nieważne ile, ważne czy ma, czy nie ma próchnicy. Dla przykładu mamy 100 pacjentów, badamy ich i stwierdzamy, że u 59 znaleźliśmy próchnicę. Pamiętajcie, nieważne ile i gdzie. Wzór. Frekwencja równa jest pacjenci z próchnicą podzieleni przez pacjentów zbadanych razy 100%. Obliczamy, ale akurat tutaj jest prosto, wychodzi nam 59%, czyli frekwencja próchnicy wyniosła 59%. To znaczy, że u tylu procent naszych pacjentów jest próchnica. Brawo wy! Intensywność próchnicy. Wersja zębowa i powierzchniowa. Nie mylić z puwem, to nie jest wskaźnik PUW jeszcze. Tutaj sprawdzamy w grupie pacjentów ze stwierdzoną próchnicą, jaka jest jej intensywność, czyli badamy tym wskaźnikiem tylko ludzi z próchnicą. Wersja zębowa. Dla przykładu mamy 50 pacjentów z próchnicą, u których łącznie znaleźliśmy 170 zębów z próchnicą. Nie interesuje nas nic poza tym. Wzór zębowy wskaźnik intensywności równy jest liczbie zębów z próchnicą podzielonej przez liczbę pacjentów z próchnicą. Podstawiamy 170 zębów na 50 pacjentów, wychodzi nam 3,4.
I ta liczba świadczy o intensywności. Im większa, tym gorzej, bo oznaczałoby to, że więcej zębów z próchnicą znaleźliśmy. Wersja powierzchniowa. Zasada ta sama, ale dotyczy powierzchni i taka informacja na marginesie. Zakładamy, że każdy ząb to 5 powierzchni, kły i siekacze też. Wzór powierzchniowy wskaźnik intensywności równy jest liczbie powierzchni z próchnicą podzielonej przez liczbę osób z próchnicą. Czyli u naszych 50 pacjentów, powiedzmy, znaleźliśmy 280 powierzchni z próchnicą. Zatem podstawiamy. Tak dla skrótu, PWI równy jest 280 powierzchni z próchnicą podzielonych przez 50 pacjentów. Wskaźnik wychodzi nam 5,6. I znowu, im większa liczba, tym większą intensywność próchnicy wśród naszych pacjentów. Next. Przyrost próchnicy lub spadek próchnicy. Mała rzecz, a wkurza. Nie no, żartuję. To bardzo ważna informacja w badaniach statystycznych. Tak. Wskaźnik służy do sprawdzania, jaki przyrost odnotowaliśmy występowania próchnicy wśród naszych pacjentów lub spadek intensywności próchnicy. Czyli na przykład badamy 50 pacjentów i wykryliśmy 170 ubytków próchnicowych. Intensywność wyszła nam 3,4, tak? Pamiętamy. Po pół roku tę samą grupę pacjentów badamy i tym razem wykrywamy 210 zębów z próchnicą. Zatem już widzimy przyrost. Teraz policzmy, ile ten przyrost wynosi. Podczas pierwszego badania na grupie 50 pacjentów mieliśmy 170 zębów z próchnicą i intensywność 3,4. Po pół roku ta sama grupa, przypominam, ma już 210 zębów. Szybko liczymy. 210 zębów przez 50 pacjentów oznacza 4,2 intensywności próchnicy. Ok, to teraz sam przyrost próchnicy. Przyrost równy jest liczbie z drugiego badania minus pierwsze badanie, czyli przyrost to będzie 4,2, to nowsze badanie, minus 3,4 ze starszego badania, wychodzi nam wynik 0,8. Zatem nasz przyrost próchnicy w badanej grupie pacjentów wynosi 0,8. Nieważne czego, czy kilogramów, czy metrów, po prostu 0,8. To jest nasz przyrost. Im większa liczba, tym oczywiście gorzej, bo oznacza szybszy przyrost. No i przyrost tak samo możemy policzyć przy badaniu powierzchni zajętych próchnicą. I znowu dla przykładu. Pierwsze badanie, 50 pacjentów, 280 powierzchni. Intensywność powierzchniowa 5,6. Drugie badanie, załóżmy rok później robione, ta sama grupa 50 pacjentów i już 370 powierzchni z próchnicą. Tutaj szybka Intensywność wychodzi 7,4. Przyrost równy jest 7,4 minus 5,6, czyli nasz przyrost wynosi 1,8 czegoś tam. Nie wiadomo czego, po prostu liczba. 1,8. Gdybyśmy mówili o spadku, czyli sytuacji, w której w drugim badaniu wyszło mniej zębów lub powierzchni z próchnicą, wtedy trzeba od pierwszego badania odjąć nasze drugie badanie. Voila! Dalej. Srogi PUW, czyli wskaźnik próchnicy. No i tutaj proszę się skupić bardzo. PUW to nie to samo co puw zębowy czy puw powierzchniowy. PUW to PUW, ok? Jego wzór jest bardzo prosty. PUW równy jest P plus U plus W. Problem polega na tym, co wliczamy do tych literek. Gdzie P oznacza próchnicę, U oznacza zęby usunięte, czy też braki zębowe, jeżeli ktoś tak woli, i W, czyli wypełnienia wszelakie. I dla jasności <clears throat> zasady. Nie wlicza się ubytków niepróchnicowego pochodzenia, takich jak erozja, abrazja, hipoplazja itd. Po drugie, nie wlicza się braków zębowych będących skutkiem braku zawiązków zębów. Po trzecie, nie wlicza się laków poza lakowaniem poszerzonym i wliczamy to do wypełnień. Po czwarte, wlicza się zęby utracone z powodu zapaleń przyzębia, tkanek okołowierzchołkowych, przyczyn protetycznych czy ortodontycznych, a nawet i urazów. Po piąte, wlicza się zęby z wypełnieniami czasowymi. Po szóste, ząb z próchnicą wtórną, czyli taką pod wypełnieniem, wliczany jest do tego wskaźnika pod próchnicę. Po siódme, ząb z koroną wliczamy do wypełnień lub zęby z nakładami typu onlay, inlay. I po ósme, dla wskaźników powierzchniowych przyjmujemy zawsze, że każdy ząb ma 5 powierzchni, nawet kły i siekacze. Okay? Te zasady dotyczą każdej wersji wskaźnika PUW. Proszę pamiętać. No to teraz przykład. Mamy takiego pacjenta, u którego znaleźliśmy 6 zębów z próchnicą, 2 braki zębowe i 4 wypełnienia. Wzór na PUW to P plus U plus W, czyli podstawiamy 6 plus 2 plus 4. Zatem dla tego pacjenta PUW wynosi 12. Im większa liczba PUW, tym gorzej. I proszę zwrócić uwagę na to, że nie da się jej zmniejszyć i w zasadzie oznacza, że pacjent ma 12 zębów zajętych chorobami próchnicowymi. Następne. Puw zębowy, czyli PUWz.
Informuje o tym, ile zębów jest objętych próchnicą w populacji lub u pojedynczego pacjenta. Obliczamy ten wskaźnik, sumując wartości P, U, W i dzieląc przez liczbę zbadanych pacjentów. Na przykład grupa 5 pacjentów. Znaleźliśmy u nich 20 zębów z próchnicą, 14 braków zębowych i 15 wypełnień. Zatem PUWz równy jest 20 plus 14 plus 15 i tę sumę dzielimy na 5 pacjentów. Wynik to 9,8 i to jest puw zębowy. Puw powierzchniowy, zasady są identyczne jak przy puwie zębowym, z tą różnicą, że wliczamy ilość powierzchni, a nie zębów. Pamiętajcie, że każdy ząb ma 5 powierzchni. Inne zasady są te same. No i przykład. Wzór na puw powierzchniowy równy jest liczbie znalezionych powierzchni P, U i W podzielonej przez liczbę pacjentów zbadanych. Pamiętajcie, tutaj sumujemy powierzchnię z próchnicą, powierzchnie brakujące i powierzchnie wypełnione. Tym razem mamy jednego pacjenta, u którego znaleźliśmy 40 powierzchni z próchnicą, 20 powierzchni brakujących i 15 powierzchni wypełnionych. Puw powierzchniowy będzie równy 40 plus 20 plus 15 i dzielimy tę sumę przez jednego pacjenta. Puw powierzchniowy wychodzi nam 75. Jo, pamiętajcie, im większa liczba, tym gorzej i nie da się tego zmniejszyć. Uff. Mam nadzieję, że nie za szybko, najwyżej obejrzycie ten film 100 razy. I radzę także samemu przykłady porobić. Ważne, aby wiedzieć, jak liczy się który wskaźnik i jakie są zasady, które zęby wliczamy, a których nie wliczamy. I przy puwach jest jeszcze taka mała rzecz. Jeśli widzimy puw pisany dużymi literami, to dotyczy zębów stałych, a puw pisany małymi literkami dotyczy zębów mlecznych. Nic poza tym się nie zmienia. Także ja idę szukać mojego mózgu. Do następnego. Cześć.